Idźcie łąki pola łany, odpocznijcie w błogim śnie, zanim wiosna zbudzi się. Odpocznijcie w błogim śnie.
Witajcie kochani. Witam Was w niedzielę. No i dziś chciałbym Was zaprosić na taki bardzo mieszany odcinek. Chcę Wam pokazać, jak wygląda sytuacja pogodowa u mnie. Pokażę Wam, jak to wszystko już usycha. Patrzę się na niektóre drzewa. Tu zobaczcie leszczynę. Gdzieś tam brzozy. Przypomina mi to co najmniej końcówkę września. Ja chcę, żebyście zobaczyli, jak jest gdzie indziej.
Matko, jakie oberwanie chmury teraz było. Jak z wora, popatrz. Tutaj wszędzie woda stanęła. Popatrz, tutaj już nam się wlewa. Cały podjazd mamy zalany. Taka burza od południa przyszła. No, wlało sporo. Zobaczymy, ile na deszczomierzu.
Nie wiem, czy będzie widać, ale naprawdę już trzecia fala tej burzy. Mijam trzecią falę. Co troszeczkę zmniejszy się częstotliwość, <laughs> gęstość deszczu, to znowu powraca. I teraz mam takie właśnie taką trzecią falę kulminacyjną. A teraz zobaczcie, jak to się zaczęło, jak zaczęły się moje prace na ogrodzie. Prace, które filmowałem, ale nie doczekały się jeszcze publikacji, więc zobaczcie, jak to wyglądało. Czasami było ciekawie, ale nie uprzedzam faktów.
Pogoda nam się troszeczkę zepsuła, ale trzeba zrobić swoje. Mam jeszcze zaległą cebulkę. No i tutaj jest dzisiaj ze mną mama na ogrodzie. Babcia, przywitaj się.
Dzień dobry, witam.
No, mama się w końcu odważyła. No i mama dzisiaj jest, no sadzimy cebulkę, tak jak mówiłem, ale mama ma swoich pomocników. Tu są właśnie pomocnicy. No i ty, dzwońcu, usiadłeś mi na pietruszce. To, że moje doniczki z rozsadą są podziurkowane przez was, to jeszcze mi usiadłeś na rozsadzie. A tu drugi dzwoniec. O, kić, kić, kić. Ciebie to nie lubię, bo ty mi wszedłeś do szklarni, to ty mi tej biedy narobiłeś. No, także działamy. Działamy dzisiaj.
Nie gryź mnie.
Działamy dzisiaj. O, i kolejny. No ten to babci pupil. <laughs>
To wszystkie moje pupilki są.
No, o, pomagasz sadzić? Dobra, to ja pomogę babci, bo widzę, że z was pożytku nie ma.
Co robicie, a?
<laughs> Wariat. No, prosi się o atencję. Zobacz, widzisz, jak wyciąga? Jak cebulę <laughs> wyciągnął. Babcia sadzi, on wyciąga. Przypomniał mi się film Charlie Chaplin. Pamiętasz, babcia, kiedyś? Jak dziecko jego... O.
I co ty robisz?
Dziecko jego szło, tłukło szyby, a on szedł i wstawił. <laughs> Nie no, słuchaj, no tak to się bawić nie będziemy.
No co ty robisz, a?
To będziesz miała bardzo duże zużycie materiału nasadzeniowego. Czy trzeba przykryć, żeby on się tutaj... No i pokażę wam coś ciekawego. A zobaczcie, jakiego pomidorka posadziłem. Ja mówię, tu siedział. Ja mówię, jakiś dziwny taki, mówię, ta łodyga taka czerwona, wygięta. A patrzę, że jest tutaj drugi. O! I to jeszcze praktycznie na honorowym miejscu, bo właściwie na środku. <laughs> Mówię, w tym ferworze człowiek nie zorientował się, nie zobaczył, o co chodzi. Czasami warto jest powrócić do pewnych wspomnień, wydarzeń, przypomnieć sobie, jak to było. Ale jeżeli myślicie, że nic was już w życiu ciekawego nie spotka, to możecie się naprawdę mocno zdziwić. Pamiętajcie o tym, że najpiękniejsze jest to, co jeszcze jest przed nami. Nawet w sytuacji, można powiedzieć, beznadziejnej, już bez wyjścia. Czasami okaże się, że są co najmniej dwa pozytywne wyjścia. To by było na tyle. Taki krótki filmik. Nie chcę dzisiaj was zanudzać. Jest niedziela. Chcę, żebyście pozostali z takim Może dobrym nastrojem, z taką dozą optymizmu, żebyście też zastanowili się nad tym, jeżeli jest wam smutno, jest wam źle, to chciałbym, żebyście się zastanowili, czy oby na pewno nic już nas w życiu ciekawego, pozytywnego nie spotka. To by było na tyle, słuchajcie. Życzę wam pięknej, wspaniałej niedzieli, no i takiej refleksji, takiego zastanowienia się, optymizmu. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się zdrowo, z Panem Bogiem.